Słuchajcie, zobaczcie, jak się wyjeżdża z randomowego miasteczka. Ławeczki, ławeczki, siąść, wody się napić. Drzewka rosną. I teraz zobaczycie te zakręty, słuchajcie. Zobaczcie to. Z tyłu osobówka, zdążymy jeszcze za nią, przed nią. Patrzcie to. Jakie tu są zakręty. W każdym randomowym miasteczku jest dosłownie, zobaczcie, jaki jest asfalt. I to jest coś pięknego, zobaczcie. Do lewej, do prawej. <laughs> Patelnia dosłownie wszędzie. I zaraz z patelni na patelnię będziemy przejeżdżać, bo tu wszędzie są góry, nie? I zobaczcie, jak to się składa. No jak ta fałka wali, ale ona mruczy. Jak kicia, dosłownie, jak kicia, zobaczcie. I one są wyprofilowane idealnie pod składanie się, zobaczcie, jak jest szeroko. Jest już późno, ale zobaczcie to. No jak on jest wyprofilowany idealnie do prawej, zobaczcie. Pod górkę do prawej. Rewelacyjnie, no. Idealnie po prostu pod obroty złożony. Pod motocykl, jakby to motocyklista projektował, słuchajcie. Jakby on wiedział, o co chodzi, nie? No, ja to sobie to tak zaprojektuję, to mi się tu będzie super jeździło do domu motocyklem. Także jeszcze jechaliśmy na otwartym kasku, więc rewelacyjna pogoda nawet. Nieważne, że są chmury, ale nie ma w ogóle deszczu i zobaczcie. Pyk. Z prawej wolna, z lewej wolna. No i to jest stop po hiszpańsku. Tak się sprawdza tutaj stop. A nie 1,5, 2,5 tysiąca złotych, bo ty niedobry się nie zatrzymałeś. A gościu, zobaczcie. Ter, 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 ter. Haha, można? Można. Można żyć bez spiny, bez tysięcy mandatów za kurde pierdnięcie, za wszystko. Tylko mandat, mandat i mandat. Ludzie, to jest chore. Jak w więzieniu jakimś, jakbyśmy byli. Co się wydarzyło? Rozejrzałem się, nikogo nie było. Nie było nikogo. Można jechać, można. I nawet policja tak w Hiszpanii robi. Tyle na ten temat. Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie, chociaż trochę. A ci, co podzielają, niech obserwują. I naprawdę róbmy społeczeństwo Benny Mantei. Chlebmy społeczeństwo normalnych, zdrowych ludzi, a nie ludzi pod presją władzy. Władza jest dla ludzi, nie na odwrót. To ludzie powinni ciągle władzy płacać na ręce, a władza się powinna przed nami rozliczać i kłaniać. Tak powinno być. Tak powinien wyglądać kraj demokratyczny. A nie, że w telewizji papka leci i każda władza puszcza, co sobie podoba w tej telewizji. Jak nie, to wyłączyć telewizor.
Tak to powinno wyglądać, a nie na luzie, gdzie życie jest priorytetem, a nie władza i podatki. Trzymajcie się, sorry. Miałoby nie być politycznie. Ale polityka jak wchodzi na motocyklistów, to aż mnie zaczyna drażnić. Choć ja się nie unosłem, tylko głośno wyraziłem swoje zdanie, więc i wam też tego życzę, żebyście głośno i wyraźnie, bez krzyku, bez nerwów wyrażali swoje zdanie na temat tego, co się wyprawia w naszym kraju. Trzymajcie się, do zobaczenia w Polsce. Że to jest ta droga na rozjeżdżenie, tak zwana CV70, jak ktoś tu przyjeżdża sobie pojeździć. A teraz ona jest w drugą stronę po prostu i to jest zupełnie inny temat. Zresztą każdy motocyklista wie, że droga w jedną stronę to nie jest to samo co droga w drugą stronę, czyli z powrotem, czy jak zwał, tak zwał. Że każdy zakręt zupełnie inaczej trzeba wziąć, że zupełnie inaczej się jedzie, że widok w ogóle jest zupełnie inny. Zupełnie inny krajobraz oglądacie w jedną stronę, zupełnie inny krajobraz oglądacie w drugą stronę. Z punktu obserwatora na motocyklu to jest zupełnie dwie różne sprawy i dlatego was zabrałem na taką fajną właśnie przejażdżkę, na rozluźnienie w drugą stronę. Jest już późno, 18:19. I co z tego, jak i tak jest, no dżinsy, słuchajcie, nie? Żadnych tam pod spodem termicznych szmatek. I to idzie, idzie i to bardzo fajnie idzie. Wzdłuż zbocza góry, o które zahaczają się chmury. O, nie czuję, że rymuję, ale jadę pięknie. Zobaczcie, jak to się pięknie składa. Fałka mruczy, bo schodzi z obrotów cały czas. Zobaczcie, jak to pięknie schodzi. No, podkręcę to. Pięknie tu się idzie, zobaczcie. No, jest pięknie. Jest cudownie, zobaczcie. Po marginesie, od lewej do prawej. Zobaczcie, ja już widzę, że nikogo tam nie ma. W zakresie 200 metrów co najmniej się nic nie pojawi. No piękna droga, piękna. Jak ja lubię, jak ona chodzi na wysokich obrotach. Te powyżej 5000 to jest taki miód na moje uszy, dosłownie leje się symfonia wszystkich decybeli, które można tu zgromadzić. Rewelacja, zobaczcie, jak ona się wije. Ja cię pięknie. <laughs> <laughs> Upajam się, słuchajcie, upajam się. No bo jest czym, no zobaczcie, asfalt rewelacyjny, marginesu, który jest wymalowany na czerwono pełno. Zobaczcie, słuchajcie, z góry pod górkę na dół i po zakrętach. Ja wiem, mógłbym, dobra, tu przepniemy go wyżej, żeby go już nie męczyć, bo zaraz będzie ograniczenie do 50 skrzyżowanie. I po łuku mega w prawo, zobaczcie, schodząc, trzeba wcisnąć trochę to koło przednie, żeby się wgryzło. I do lewej zaraz minęliśmy skrzyżowanie, więc ograniczenie prędkości poszło się bujać dokładnie zaraz w tym momencie, czyli już po ograniczeniu prędkości, zakazie wyprzedzania. I lecimy sobie dalej, słuchajcie, zobaczcie. I znowu zakaz wyprzedzania, ciągła, do lewej, pach, piękny asfalt, podnóżek lekko przyszorował. No, ktoś się wysypał z ziemią na drogę. Rewelacja, zobaczcie, jak to schodzi z góry na dół. Chłopaki, zalać go wodą, tego cytrynkę i będzie jechał. Idzie, idzie. 60-40 to znaczy, że się będzie działo. Dohamujemy go i lecimy polutku. A, będzie patelnia, słuchajcie, dlatego. Będzie patelnia, ale chyba szeroka na moje oko. Tak, od tego miejsca wam zacząłem nagrywać ostatnio. Więc kask, podnóżek <laughs> i do prawej patelnia teraz. Kolejne 360. Ciasno go wejdziemy, ciasno przy barierce. I odkręcamy. I nie ma co redukować, następna patelnia. Nie, a, idzie. O co chodzi z tą 60? Nie wiem. Nie pytam się nawet za bardzo, bo jest gdzie pojeździć. Słuchajcie. Ach, ona schodzi z obrotu, słuchajcie. Dopiąłem sobie kask. 60, tu będzie patelnia nawrót. 500 metrów. Więc szeroko i do lewej. Ja już ją widzę całą. Ja już się składam pięknie, rewelacyjnie. I już się ją prostuję. I teraz znowu do prawej. Czy ten motocykl ma ze mną łatwe życie? No pewnie, że ma, zobaczcie. Także jak będę sprzedawał wam, czy ktoś będzie go kupował, będzie miał nagrania, jak on chodzi, w jakim zakresie obrotów, jak tu manetką kręcę. <laughs> Delikatnie oczywiście, nie przekraczam 2,5 tysiąca i praktycznie codziennie do kościoła, nie?
Nawet na czerwone pole jeszcze nie wszedłem, także jest dobrze. Jest bardzo, bardzo treściwie. Mieści się i da się tym jeździć. Na pewno tego i dwójka z przodu, no i 40, raz bieg. No i już mamy z powrotem 40 zaraz. O, teraz. No, także też miłe jeżdżenie. Jesteśmy już w Polop. Jakby ktoś na wspinaczkę, to ta góra jest cała do wspinania. A ja nie jestem fanem tego. Ale mój kolega Marcin, który ma firmę alpinistyczną od mycia okien, elewacji i wieżowców, więc Marcin, mam górkę dla ciebie. Zresztą też motocyklista, świeżo upieczony. Do zobaczenia w następnym krótkim materiale na YouTube. Podobało się, zaskrybuj. Coś tam za ten dzwoneczku, coś tam, kurde, słuchajcie, ja mam to głęboko. Rób ta to chce ta. <laughs> Bawta się życiem.